The prophecy is true.
Dzień dobry, czas na comiesięczne Q&A i bardzo Wam dziękuję za wszystkie pytania, które pojawiły się na karcie społeczność abcenejszyn. Kiedy jakieś pewniaczki? Pewniaczki już były.
Przechodzi Juve i tyle. Gole Cristiano Ronaldo, jakaś brameczka Alvaro Moraty. Nie spodziewałem się.
Panie abcenejszyn. Pewniaczki już były i latały po Twitterze. I był na przykład taki pewniaczek złożony z trzech wydarzeń, kiedy wytypowałem na przykład, że Vinicius strzeli gola bodajże z Deportivo Alaves przed meczem, a Vinicius to spotkanie rozpoczął na ławce rezerwowych.
Wow!
I to był naprawdę dobry pewniaczek i to był dobry typ. Albo na przykład, że Luis Suarez strzeli gola w rywalizacji z Barceloną i że zadedykuje to trafienie Ronaldowi Koemanowi.
Double kill.
Ale o tym się nie mówi.
Przepraszam.